Siemacie, z tej strony Mister Szoku. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić własnego priva Metin2. Pierwsze co, to musicie sobie wypakować pliki serwerowe. Najlepiej na pulpit. Hasło to mcncc.com. Ja już mam wypakowany, będę wypakował, a po wypakowaniu będziecie mieć taki folder. Nie mam wgranej chińskiej czcionki, dlatego zamiast chińskich znaczków mam po prostu takie kwadraciki. Więc będzie taki folder. W środku macie różne dokumenty. Macie też WinRarem wpakowany Virtual PC, który musicie po prostu zainstalować. Troszeczkę trwa. Po zainstalowaniu zmieniamy nazwę foldera, na przykład na jaką tam chcecie mieć serwer, na przykład Szoku 2. Szok 2 napisałem. No i macie dwa pliczki. Zmieniacie ich nazwę na tego komputerka na mt2.wmc. I to jakby takiego dysku, to zmieniacie nazwę na mt2. No. Po zmienieniu odpalamy Virtual PC. <coughs> Zaraz zrobię nowy serwer, a przed zrobieniem go trzeba zainstalować sobie Hamachi. Już Hamachi mam ściągnięte. Instalujemy je.
Po zainstalowaniu Hamachi nam się uruchomi. W taki sposób klikamy na po prostu jakby ten włącznik i wpisujemy, włączył się. A, aktualizował się. Klikamy jakby ten włącznik i wpisujemy swoją nazwę, jaką chcemy mieć, na przykład Szoku. Po zalogowaniu mamy nowe IP Hamachi i od razu sobie stworzymy nową sieć. Byle jaka, sieć już jest zajęta. To web 2. Dobrze. Potem w Virtual PC tworzymy sobie nową wirtualną machinę. W pierwszym okienku nie zmieniamy nic, w drugim wpisujemy nazwę swojej wirtualnej maszyny, na przykład MT2. W tym polu też nic nie zmieniamy. W tym polu zaznaczamy drugą opcję i wybieramy, jaką ilość RAMu chcemy przeznaczyć na wirtualny dysk, na przykład 1200. W tym oknie też nic nie zmieniamy. Tutaj odszukujemy ten jakby dysk, który jak widzicie tutaj jest. Odszukujemy go, ja go mam tutaj. Klikamy Next i Finish. Wirtualny dysk jest stworzony, teraz skonfigurujemy. Klikamy tu Enter. Czekamy, aż poprosi nas o login i hasło. Troszeczkę to trwa. A już nas zaraz poprosi o login i hasło. Już. Login to root, hasło mcncc.com. Tak jak przy wypakowaniu plików serwerowych. <coughs> Teraz wpisujemy sys install przez 2L. Wchodzimy w configure, networking, interface, do, no, no. W pierwszym polu wpisujemy swoje IP z Hamachi ze zwykłą końcówką, czyli 5.192.230.219 i tu też 5.192.230. I zamiast teraz, zamiast ostatniej końcówki jest 219, wpisujemy 100. Proszę. Netmask kasujemy i 255.0.0.0. Ok. Yes. Cancel, cancel, exit, install. Teraz wpisujemy komendę etc rc.d native restart. Czekamy. Potem wpisujemy, potem zmienimy w networking w ustawieniach na Hamachi Network Interface. Powinniśmy już to zrobić troszeczkę wcześniej, ale teraz też się nic nie powinno stać. Teraz wpisujemy kropka, kropka, a nie, teraz musimy odpalić port map i mamy tutaj porty i po prostu musimy w tych portach pozmieniać IP na wasze IP z Hamachi z końcówką 100, czyli w moim przypadku to będzie 5.192.230.219, a i zamiast 219 po prostu 100, czy tam jak ktoś ma jakąś inną, to po prostu będzie 100 zamiast tej waszej końcówki. Akceptujemy i tak zmieniamy każdy port.
Ok, gdy zmienimy, zaznaczamy każdy port czymś zielonym jakby kółeczkiem. Wszystkie porty będą, od wszystkich tych portów kółki będą świeciły się na zielono, to jest dobrze. Teraz Virtual PC, wpisujemy ./start i odpalamy nasz serwer. Czekamy. W tym czasie my po prostu musicie mieć też ściągniętego jakiegoś chińskiego klienta i oczywiście chińskiego launchera. Jeśli macie, to wklejacie go do tego chińskiego klienta, chińskiego launchera i w MC wpisujecie swoje IP z Hamachi z końcówką 100, czyli 5.192.230.200, i końcówka 100, czyli 100. Dajemy OK, zobaczymy, jak tam idzie. Jeśli macie te takie jak błędy, to jest dobrze. Po następnym pewnie zresetowaniu będziecie mieć Operation Timeout.